Nadeszła wiekopomna chwila. Przerobimy tą wielką puchę fasoli na kotleciki fasolowe. Trochę zmodyfikowałem przepis, bo tam było, co było? Była fasola, była przyprawa gyros, cebulka i mąka. Natomiast zamiast przyprawy gyros my zastosujemy taki boczek wege. Cebulkę mamy, ale nie zwykłą cebulę, tylko dwie szalotki i czerwoną cebulkę, którą zeszkliliśmy. Oczywiście fasola na początek pół puszki. I żeby uzyskać tą unikalną fakturę kotletów, było, żeby podnieść widelcem, ale żeby uzyskać jednolitą masę, spróbujemy użyć naszej sorbetiery. To jest wyciskarka wolnobieżna do soków, no ale zamiast tego, o, gdzie to jest? Sitka. Mamy też taki wkład do robienia sorbetów. No i wtedy powinno wygnieść na ładną, jednolitą masę. Jak zresztą widać tutaj, próbnie kilka fasolek przepuściliśmy. Powinno być idealnie. Jakby kogoś interesowały dokładne proporcje, to mamy jakieś, nie wiem, 1,6 na pół, 750-800 gram czarnej fasoli, oczywiście odsączona. Te dwie duże cebule było w oryginale. Tu mamy dwie szalotki, jedna średnia cebula czerwona. To jest ta nasza przyprawa. W oryginale była przyprawa gyros. My mamy unikalne australijskie czosnki, nie czosnki, tylko bekony o różnych smakach, także raczej ciężko będzie Wam takie same zdobyć, więc musicie dobrać coś eksperymentalnie. Około 2 łyżek, no ale to też będzie zależeć od Waszych przypraw. No i 4 łychy mąki. W oryginale było 3, no ale to było trochę mniej fasoli. Także to wszystko wymieszamy na sucho, żeby w miarę równomiernie rozprowadzić wszystkie składniki, a potem jak przepuścimy przez naszą maszynkę, to się nam ładnie jeszcze lepiej wymiesza. Nie wygląda to zbyt apetycznie, ale kotlety powinny być wyborne. No i okazuje się, że te fasolowe burgery nawet zjadliwe. W szczególności z moim magicznym sosem, czyli majonez, posiekane papryczki chipotle, taki ostry sos chili i zielony pieprz. Mamy nasz sosik, mamy naszego burgera. Niestety nie miałem bułek do burgera, więc są z chlebkiem lawasz, troszkę rukoli.
I smakuje wybornie. Tylko pytanie, co teraz z tą drugą połówką puchy? Jak macie jakieś pomysły, dajcie znać w komentarzach.